Wyszliśmy z Torkiem dzisiaj tak na spontana sobie po małym kłusiku na hali. Tu dojechaliśmy kłusikiem, ten kawałek. Nie jesteśmy daleko od stajni, ale znowu muszę z nim próbować. Także zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Pięknie. Zobaczcie, jak się pięknie zielono robi. Daleko nie poszliśmy, ale zawsze to coś. Ja się cieszę, że on chociaż kawałek ze mną wyjdzie. Musimy ćwiczyć od nowa. Za każdym razem, Torko, to jest od nowa, nie? Za każdym razem. Dobry koń, tak. Ale nic, trawy nie jemy. No, trawy nie jemy. Spróbujemy do przodu? Spróbujemy pomalutku? No. Nie, jednak nie. No i cofka, ale nie, popchniemy cię do przodu, tu na dróżkę. O, tu kawałeczek, tak. No dobry, stój. Prr. No i widzicie, sam się odwraca do stajni. To jest luj.